Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wawrzyn. Dzisiaj razem ze mną jest Esgarot. Witam cię bardzo serdecznie, Esgarocie.
Witam również wszystkich, cześć.
I dziękuję ci z góry za to, że zgodziłeś się wziąć udział w takiej naszej serii wywiadów z znanymi, popularnymi youtuberami, a że popularnym youtuberem jesteś, no to oczywiście nie mogło cię zabraknąć w całym tym zestawieniu. Bardzo się cieszę, że w ogóle zaczynasz całą tą serię swoją osobą.
No również dziękuję.
I, i żeby nie przechodzić, żeby jakoś tutaj zbytnio nie przedłużać, to przejdźmy od razu do pierwszego pytania. Myślę, że pytania, które ci jest zadawane dosyć często i na które pewnie odpowiadałeś już wiele razy. I od jak dawna jesteś związany z YouTube'em w ogóle?
Mhm. Ogólnie zacząłem e, tworzyć na YouTubie już konkretnie pod kątem let's playów już jakieś dwa lata i parę miesięcy temu. No, nie dochodzi to jeszcze do dwóch i pół e, roku, ale dwa lata już mam na koncie, co wydaje mi się dość sporym czasem. Co prawda mam e, sporo znajomych, którzy mają dłuższy staż, jeśli chodzi o let's playe, ale ogólnie rzecz biorąc na YouTubie istnieje od dwa tysiące siódmego roku. Co prawda założyłem tam konto i wrzucałem bardzo rzadko bardzo słabe filmy. Wtedy nie było jeszcze czegoś takiego jak H D, nie było panoramicznych filmów. Robiłem takie montaże z gier z muzyką, która mi się akurat podobała i akurat klipy były z gier, które również w danym momencie przechodziłem, które mnie jakoś tam podjarały. Także let's playerstwem tak naprawdę zająłem się właśnie dwa lata temu. A wcześniej to było takie dla zabawy coś tam wrzucić po dziesięć wyświetleń na film.
No.
Coś takiego.
No tak, ale zawsze od czegoś tam trzeba zacząć jakieś takie swoje małe począteczki z YouTube'em. Eee, I w takim razie, czy masz jakieś rady dla takich osób świeżaków tak zwanych, czy którzy chcieliby zacząć się w ogóle wkręcić w taki świat YouTube'owy? Czy są jakieś takie podstawowe rzeczy, o których powinni pamiętać?
Mhm. Ogólnie przede wszystkim trzeba e, być świadomym tego, że mm, możliwe jest, a raczej konieczne będzie zainwestowanie dużo czasu, prawdopodobnie też e, sporo pieniędzy na mikrofon, na sprzęt, na, żeby to, żeby to dobrze się nagrywało, również na jakieś programy, ponieważ osoba, która zaczyna, ona zniknie natychmiast w całej masie filmów większych youtuberów. E, nie, po prostu jej filmy nie zostaną dostrzeżone po wpisaniu na przykład e, tytułu danej gry do wyszukiwarki YouTube'owej, no, ponieważ to jest pozycjonowanie przez Google, wyświetlenia są najwyższe, liczba kciuków w górę również pozycjonuje. Także jeśli chodzi o rady, to na pewno trzeba, trzeba zainwestować właśnie w sprzęcior, być gotowym na to, że może nie wyjść przez pierwszy miesiąc, przez dwa miesiące, dopiero potem e, może się pokazać taka jakby okazja do wybicia się lepszego. No i na pewno radą najlepszą byłoby, żeby załatwić sobie kogoś do nagrywania, w sensie zacząć na przykład multiplayerami w dwie osoby czy w trzy osoby, znaleźć jakiś kontakt, ponieważ na takie nagrywanie, szczególnie z troszkę większymi osobami, nie mówię tutaj o osobach pokroju no nie będę wymieniał, ale osobach, które mają po sto tysięcy widzów, ale na pewno fajnie byłoby zacząć nagrać z osobą, która ma trzy tysiące widzów albo dwa i pół tysiąca widzów i sobie razem ponagrywać, ci widzowie się trochę przemieszają, a później już pójdzie trochę bardziej z górki.
Dobrze. A tak, tak już abstrahując od takich początków, to teraz, czy teraz w tym momencie jest to dla ciebie bardziej zajęcie hobbystyczne, czy bardziej traktujesz to jako pracę? No bo wiadomo, że na YouTubie się jakoś tam zarabia, nie będę cię pytał o dokładne sumy, ale, ale czy bardziej traktujesz to jako hobby, czy jako, jako właśnie zajęcie, jako pracę?
Mhm. Dokładnie w tym momencie, kiedy nagrywam ten wywiad, jest to dla mnie bardziej hobby, ponieważ
No, wi- wiadomo, że się tutaj mogą zmienić odpowiedzi za jakiś czas. No.
tak, tak, nie wiadomo jak będzie. Może faktycznie, kiedy stawki wzrosną, <laughs> będzie można z tego wyżyć i opłacić zarówno czynsz mieszkaniowy, jak i całą resztę, którą mam do opłacenia. E, także na ten moment, jeśli chodzi o ilość pieniędzy, jakie zarabiam fizycznie, netto, bez podatku, e, nie jest to ilość, dzięki której mógłbym powiedzieć, że faktycznie zarabiam i całkowicie siebie utrzymuję właśnie przez YouTube'a, czy przez jakieś tam dodatkowe pomoce internetowe. Ale pytanie jest o YouTube'a.
Mhm.
Także w tym momencie jest to dla mnie o wiele bardziej hobby, plus taki leciutki dorobek, który mi tam pozwala na jakieś dodatkowe wydatki.
Dodatkowe wydatki, dobrze. <laughs> E,
Typu jedno piwo dziennie więcej.
No wiesz, zawsze jedno piwo coś tam może zmienić w życiu człowieka, także jak najbardziej na to jedno piwo lepiej można sobie odłożyć. E, a czy są jakieś według ciebie plusy i minusy tego zajęcia? Czy, czy, czy są jakieś rzeczy, które takie bardzo ci działają na plus, typu na przykład, nie wiem, poprawiają twoją wymowę w życiu codziennym, czy, czy raczej nie ma takich rzeczy?
Mhm. Teraz, kiedy o tym wspomniałeś, faktycznie o tym nie pomyślałem, ale to jest, to jest bardzo duży plus. E, szczególnie wyjście z nieśmiałości e, u wielu osób. Słyszałem, że właśnie tak YouTube działa, tak działa e, rozmawianie do mikrofonu, gadanie do siebie. Przy komputerze tak działa czytanie potem komentarzy, że właśnie wychodzi się z nieśmiałości, poprawia się dykcja i tak dalej, i tak dalej. Ponieważ osoba, która dba o swój kanał, dba również o swój głos, o to, jak jest odbierana właśnie przez, przez totalnie nieznane osoby, często przez tysiące osób. E, także, także to jest duży plus. Dużym plusem jest również po prostu fajna zabawa. To jest, to jest fajna sprawa, fajna zabawa. E, dużo satysfakcji daje mm, fakt, że ludzie cię oglądają, że ma się tam te jakieś wyświetlenia, ma się te komentarze, e, te kciuki w górę, co no cóż, na dzisiejszym YouTubie to się przekłada jako e, jako jakieś no, zadowolenie z materiału, który się właśnie obejrzało. E, Także to tyle, jeśli chodzi o plusy. Minusem jest przede wszystkim, przynajmniej u mnie, nie będę mówił za każdego, ale przynajmniej u mnie jest często spora irytacja, spore niezadowolenie jakąś taką niesprawiedliwością spowodowaną po prostu większymi kanałami, ponieważ większe kanały są bardzo często nastawione na nagrywanie najnowszych gier, ponieważ to się najlepiej jakby sprzedaje, to jest najczęściej wyszukiwane na YouTubie, a kanał, który akurat ma ochotę, a raczej człowiek na kanale, który ma ochotę pograć w coś mniej znanego, ale również klasycznego i świetnego, często o wiele, wiele bardziej lepszego do oglądania niż najnowsze produkcje. No taki, taka osoba bywa często, brzydko mówiąc, zgnojona, ponieważ no, nie ma ani to wyświetlenia, ani oglądalności, ani widzowie, ani po prostu widzowie nie przybywają. I to jest taki no, dość nieprzyjemne uczucie, z jakim trzeba się często liczyć, ponieważ to jest, można, można sobie pomyśleć, że to jest jakieś niedocenienie, a to jest po prostu trend.
No właśnie, a propos właśnie takich trendów i nagrywania starszych gier, bo wiem, że ty, ty na, u siebie na kanale dosyć często zamieszczasz takie bardziej retro gierki, które, które, o których większość osób tak naprawdę z młodego pokolenia mogę, może w ogóle nie słyszało w swoim życiu.
Tak, tak.
I właśnie mam teraz pytanie, bo tak naprawdę wybierasz te gry bardzo świadomie i wiesz, o czym mówisz, nagrywając te gry, już na samym początku przy pierwszych odcinkach to widać. I tak naprawdę jesteś osobą, która ma jakieś swoje przekonania, która ma jakąś swoją wizję na temat niektórych gier, która stara się je polecić tak naprawdę innym osobom. I tutaj jest moje pytanie, czy uważasz, że twoja praca, jakby te hobby na YouTubie, może być traktowane jako, powiedzmy, taki, taka praca związana nieco z rynkiem gier? Nie mówię tutaj słowa praca używam tylko i wyłącznie w takiej przenośni, to już ustaliliśmy, że to jest dla ciebie hobby.
Mhm.
Aczkolwiek no, jakby ty masz swoje opinie na temat niektórych produkcji i ty starasz się jednak na swoim kanale w jakiś tam sposób tą grą, daną, daną pozycją zainteresować innych. I czy uważasz, że to jest właśnie takie lekkie działanie, powiedzmy, prasowe, ujmijmy to w duży cudzysłów?
Mm, uważam, że jeśli patrzymy pod tym kątem, czyli takiego działania właśnie prasowego, to najlepiej się sprawdzą najnowsze gry, najnowsze recenzje gier e, robione przez kanały e, innych osób. Ja się tym za bardzo nie zajmuję, ponieważ nie wiem, parę razy spróbowałem i jakoś jeszcze nie wykształciłem tej odpowiedniej mowy do recenzowania gier najnowszych, kiedy mało się o tej grze wie, a trzeba jakoś nawijać, żeby to się ciekawie słuchało. Także uważam, że nagrywanie klasyków i takich mniej znanych gier raczej, raczej nie ma zbyt du- dużego wpływu na to, czy ta gra się sprzeda bardziej, czy się mniej sprzeda, czy się pomoże danej firmie poprzez YouTube'a, mimo że ta firma na przykład ci nie zapłaciła za promocję.
Ale z drugiej strony właśnie te, te duże gry, te mainstreamowe gry, to myślę, że te kompanie, które się tym zajmują, rozprowadzeniem tych gier, produkcją, powinny być jednak wdzięczne tym większym kanałom za, <laughs> za nagrywanie, ponieważ to naprawdę działa. Ci ludzie często, ci ludzie nagrywający często wrzucają jakieś linki do sklepów, gdzie można daną grę kupić. Wystarczy wejść do nich na film, obejrzeć kawałek filmu. O, spodoba mi się, nawet nie trzeba, zauważ, przeszukać całego Google, żeby znaleźć dany sklep. Od razu ma się link, kupuje się, ściąga elektroniczną wersję i już ma się grę, także cóż.
No tak, tak, teraz w dzisiejszych czasach to już jest dużo prostsze, dopóki jednak firma nie stwierdzi, że jakieś roszczenie jest potrzebne temu danemu kanałowi, bo już za dużo nagrywa. <laughs>
No na przykład taką firmą jest choćby Capcom, który wszystkie, albo przynajmniej większość gier, które wyprodukuje, no musi się niestety przyczepić u wielu, wielu, wielu let's playerów.
No to tak właśnie słyszałem, że są niestety takie firmy, które, które, które niestety się bardzo często przyczepiają. Mm, a przy...
Jest to, jest to, sorry, ci przerwę, ale jest to takie automatyczne przyczepianie oczywiście przez jakiegoś e, robota, który jest na YouTubie.
Mhm. Nie no jasne.
<laughs> To nie jest tak, że to siedzi człowiek, który pracuje w Capcom i przegląda filmy i po prostu się nie zgadza na to, żeby ktoś robił zagrajmy z danej gry.
No tak, tak. A to by była praca idealna, tak sobie siedzieć cały dzień i oglądać filmy.
No i, i gnoić ludzi, nie? <laughs> Filmy, filmy im blokować.
<laughs> Wtedy czujesz władzę pod palcami w takim razie. Ale przechodząc już teraz tak jakby troszeczkę bardziej do tematyki naszego portalu, e, dla którego jest ten wywiad, to wiem, że interesujesz się R P G-ami. Uważasz, że R P G to jest bardzo dobry, e, bardzo dobry typ gier i, i chyba to jest twój ulubiony typ gier, z tego co wiem.
Mm, tak, powiedziałbym, że, że R P G, jeśli już mówisz, bo nie wiem, czy mówisz o R P G-ach, czy o C R P G-ach, czy o komputerowych, czy o grach wyobraźni, <laughs> gdzie jest ołówek i...
A przynajmniej tak mi się wydaje. Ogólnie, na razie, na razie ogółem gry wyobraźni, wiesz, role-playing games mogą być i, i komputerowe, i wyobraźni, i jakie sobie tylko wymyślisz.
Aha. Tak, dokładnie. Tak, najbardziej się jaram tym, szczególnie jeśli jest połączone z średniowieczem, z fantasy. Najbardziej mi to podchodzi, a na drugim miejscu można powiedzieć przygodówki. E, ale pytałeś o tematykę M M O, tak?
Właśnie, bo tak, no wiadomo, że M M O są nieodłącznie związane z R P G-ami, bo M M O R P G to jest tak naprawdę taki naj-, najpopularniejszy chyba typ M M O. I właśnie, czy interesujesz się w ogóle tematyką M M O R P G-ów, czy, czy raczej jednak s-, tylko i wyłącznie singlowe R P G na komputerze cię bardziej wciągają?
Tak. Wiesz co, to zależy na co mam ochotę, ponieważ jak teraz sobie pomyślę nad mm, porównaniem powiedzmy Tibii z Gothiciem, to, to to jest w ogóle inna kategoria.
Mhm.
Jeśli miałbym ochotę na przykład na Gothica na singla, no to bym sobie pograł w Gothica i wtedy bym nie myślał w ogóle o Tibii, a czasem mam ochotę właśnie na Tibię. E, tak czy inaczej interesuję się tym, nie jestem maniakiem M M O, na pewno nie. Nie znam tysiąca gier z M M O, e, nie mam za sobą e, powiedzmy pięćset godzin w WoWa. Nawet nie mam za sobą dwóch godzin w WoWa, <laughs> swoją drogą.
<laughs> Nie, nie martw się, nie jesteś sam.
E, M M O czasami, no teraz już nie, ale kiedyś, kiedyś się bałem, ponieważ wiedziałem, jak to potwornie potrafi ściągnąć, jaki jest to pożeracz czasu. E, teraz już troszkę luźniej do tego podchodzę z dystansem, ale kiedy idzie się w coś wkręcić, w jakąś konkretną grę, to faktycznie jest przyjemnie, e, ponerdzić i, i spędzić dość dużo czasu nad daną grą, a później odstawić albo do niej wrócić w przyszłości. Także jak, jak najbardziej jestem za M M O.
Mhm. I właśnie wspomniałeś o tej Tibii, e, bo ostatnio zauważyłem, że u ciebie na kanale jest bardzo duża aktywność, jeżeli chodzi o Tibię. E, Tam widziałem, że zakładasz jakąś gildię i mam dla ciebie, mam do ciebie pytanie, czy co sądzisz w ogóle o tej grze? Bo wiadomo, że Tibia ma grafikę dosyć charakterystyczną i część osób, która patrzy na grę takim pierwszym rzutem oka, mówi, no nie no, co za badziewie, ja w to nie będę grał, bo to wygląda przecież paskudnie.
Mhm.
Ale ty jako osoba, która już jednak się z tego co widziałem wkręciła troszeczkę bardziej w tą grę, to czy jesteś w stanie ją polecić na tyle, żeby powiedzieć, ok, nie patrzcie na grafikę, ale patrzcie na gameplay i spokojnie możecie przysiąść do tej gry i spędzicie przy niej parę godzin w ciągu na przykład jednej sesji grania sobie gdzieś tam.
Mhm. Mhm. Mi się Tibia podoba właśnie graficznie również, to jest moim zdaniem bardzo duży plus, ponieważ nie jest to typowa, e, typowy widok z trzeciej osoby z typową grafiką trzy D w M M O, jak w WoWie, chociaż wiele osób może twierdzić, że to nie jest typowe. Ale chodzi mi ogólnie o rzutowanie kamery, o, o jak, jak się porusza postać, jak to wygląda. Cóż, w Tib-, w Tibie jest zupełnie inaczej, to jest całkowity ewenement i cieszę się, że nie wprowadzili jeszcze Tibii trzy D z, wraz z update'em dziesięć zero, który niedawno miał miejsce.
Mhm.
E, ale tak, mógłbym ją faktycznie polecić tą grę. Mm, ja do Tibii zasiadłem pierwszy raz w życiu, kiedy miałem dwanaście trzynaście lat i wtedy to była chyba Tibia siedem, siedem ileś, czyli no, no bardzo dawno temu. Gra się troszkę zmieniła jednak.
Mhm.
E, niektórzy sądzą, że na gorsze, niektórzy, że na lepsze, ale tak czy inaczej, e, jasne, mógłbym polecić. Tylko trzeba faktycznie uważać na to, e, jak bardzo ta gra potrafi wciągnąć, ponieważ potrafi wciągnąć no niesamowicie. I moim zdaniem to nie jest gra na, na to, żeby sobie samemu w nią pograć. Warto jednak brać tam znajomych, e, tworzyć tę gildię, razem gdzieś, e, chodzić na expa czy coś w tym stylu. Samemu to można potrenować w tej grze, ewentualnie czasem skoczyć na solo, na jakieś potworki.
Ale no to jest tak jak z, powiedzmy, symulatorami zombie, które teraz są takie, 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 tak, tak bardzo znane, że, że fajnie jest jednak w parę osób, nie mówię o całej grupie, ale w dwie, trzy osoby jest o wiele ciekawiej, przynajmniej moim zdaniem, niż, niż w jedną latać.
Mhm. No tak, no wiadomo, no taka jest też tak naprawdę troszeczkę ideologia M M O, żeby tam tych ludzi łączyć ze sobą w jakiś tam sposób, jakkolwiek dziwnie to nie zabrzmi teraz.
Mhm.
<laughs> A czy grałeś oprócz Tibii w jakieś inne M M O wcześniej? Czy może pamiętasz jakieś takie swoje pierwsze M M O, które, które ci wciągnęło? Czy właśnie to była Tibia, tak bo ja już wspominałeś, że miałeś dwanaście trzynaście lat, no to mówmy się, że to jest taki wiek, kiedy można faktycznie zacząć się interesować.
Mhm. Tak, tak. Tak, to była, to była zdecydowanie Tibia, pierwsze M M O. E, Wcześniej grałem w same singlówki. Nie wiem, czy nawet internet wtedy miałem, jak grałem w singlówki, ale tak czy inaczej e, pamiętam, że grałem w Plemiona, pamiętam, że grałem w Contra dwójkę. Obie gry polecam, obie gry były fajne, e, ponieważ w obie gry można było się dobrze wkręcić. Jednak po pewnym czasie, szczególnie w Plemionach, ta schematyczność e, zostawiania do budowy e, czegoś tam, powiedzmy muru, na najbliższe trzy dni i nic nie robienie przez te trzy dni, a potem wejście i wrzucenie kolejnego poziomu muru i znowu wyjście z komputera, e, znaczy wyłączenie komputera, bo to w offline wszystko szło, w sensie ten licznik, no to jednak w końcu nudziło, ale sam fakt rozbudowy swojej własnej wioski w grze Plemiona i jakiegoś takiego, e, jakiejś takiej ciągłej obawy, że ktoś cię najedzie, że ktoś ci zgrabi spichlerz i tak dalej, naprawdę było, było bardzo fajną rzeczą.
Mhm.
Tak czy inaczej jeszcze do tego Counter dochodzi, który był grą całkowicie tekstową i to naprawdę niedawno, także to jest, to jest naprawdę ciekawa sprawa, kiedy się używa gry testowej w dwa tysiące dwunastym czy dwa tysiące trzynastym roku. <laughs>
No to tak, to już jest bardzo egzotyczne i myślę, że do części osób, du- dużej części osób na pewno teraz już by nie przemówiło.
Tak. Gdzie trzeba właśnie czytać, gdzie jest przeogromny świat, gdzie, gdzie ludzie się spotykają w jakichś wioskach, mogą sobie również tworzyć jakieś własne plemię, wybierać dowódcę, gdzie każdy może zająć się na przykład, jeden może się zająć wydobyciem drewna, drugi naprawą drzwi do szopy, trzeci budową łóżka w danym domku. No to jest faktycznie specyficzna gra i mocno się w nią wkręciłem. Fajnych ludzi przez to poznałem szczególnie. Także nie wiem, jak teraz Counter wygląda, nie śledzę tego. W końcu e, zrobiłem sobie przerwę i w tym momencie moja postać umarła z głodu, bo nie wchodziłem z dwa tygodnie
No to... <laughs>
na grę. <laughs> I tak się skończyło, już mi się nie chciało nowej zakładać. Ale, ale jeśli chodzi o M M O, to właśnie, to właśnie takie rzeczy. Nie będę tutaj mówił o moich krótkich jakichś przygodach w Mestii czy, czy innych takich grach, które testowałem, które sprawdzałem.
czy, czy Metin dwa. Tylko no właśnie już powiedziałem o tym, co tak konkretniej wiem.
Mhm. Mhm. A czy myślałeś, bo mówiłeś, że tam nie interesujesz się jakoś bardzo na światem M M O, ale czy może do twoich uszu, nie wiem, dotarły jakieś pogłoski o jakichś M M O, które ewentualnie by cię zainteresowały w przyszłości? Czy planujesz jakieś in-, przerzucić się na jakąś inną produkcję, czy raczej najbliższy czas to jest ta Tibia i na razie nie interesowałeś się, nie wiesz, jak to będzie w przyszłości, nie wiesz, jakie tam tytuły wychodzą w najbliższym czasie.
Na pewno czekam na The Elder Scrolls Online, to jest na stówę.
Mhm.
Z chęcią na to zajrzę, jeśli mi się spodoba, to sobie dłużej w to pogram. A poza tym, jak tak mówisz, to, to raczej, raczej mam pustkę w głowie. Ten The Elder Scrolls najbardziej mi w przyszłości e, <laughs> najbardziej mnie kręci.
Mhm, no tak, no to na, na, na to myślę, że czeka dużo osób. Miejmy nadzieję, że się nie, nie zawiedziemy na tej produkcji.
Jestem fanem właśnie Elder Scrollsów i to nie takim typowym internetowym fanem, który myśli, że Elder Scrolls to tylko Skyrim, nie?
No, <laughs> no ale to już wiesz, taka jest choroba niestety naszych czasów, że tak nie wie, wiele osób niestety jest ignorantami, nie obrażając nikogo.
<laughs>
Ale dobrze, dziękuję ci bardzo pięknie, bo to już by było na tyle, jeżeli chodzi z mojej strony. Chyba że masz jeszcze coś, co, czym chciałbyś się z nami podzielić, albo związanym ze swoją pracą na YouTubie, czy, czy może samymi grami M M O. Nie wiem, czy masz coś jeszcze, co, co ewentualnie chciałbyś od siebie dodać?
Mhm. No cóż, chciałbym, jeśli o M M O chodzi, to, to raczej nie. Na pewno nie, w zasadzie mam króciutką rzecz. Jeśli chodzi o tą Tibię, to, to nie bójcie się jej. Ja wiem, jak, jaka, jaką opinię Tibia miała przez ostatnie parę lat. Była bardziej gnojona niż Metin, czy Minecraft, czy, czy, czy cokolwiek. Ale możecie mi wierzyć czy lub nie, ale jeśli chodzi o na przykład społeczność Tibii, to są to ludzie o wiele, o wiele, o wiele bardziej kulturalni i ogarnięci niż e, społeczność League of Legends na przykład, czy, czy właśnie Minecrafta, czy Call of Duty najnowszych. Także naprawdę nie ma co się obawiać tej gry. Ona miała swoje lata światłości kiedyś, były serwery pełne, teraz często wieją pustką. Ale myślę, że, że warto jej dać szansę, szczególnie w tym dwa tysiące trzynastym roku, kiedy, kiedy tak naprawdę ta Tibia już odchodzi troszkę w zapomnienie. I tyle. Także polecam wam ją. A całej reszcie zagrajmerów, którzy akurat planują sobie zacząć działalność, to cóż, życzę wam powodzenia. E, trzymam za was kciuki oczywiście i mam nadzieję, że nie znikniecie w całej masie kontentu, który ma właśnie teraz YouTube z, z Zagrajmy.
I ja też wam wszystkim życzę powodzenia w takim wypadku i dziękuję ci, Esgarocie, za tą rozmowę. Była, myślę, że bardzo, bardzo taka Sporo, sporo wnosząca.
Pouczająca.
Sporo wnosząca, jeżeli chodzi o zainteresowanie niektórych osób takimi osobami właśnie jak, jak ty, jak inni zagrajmerzy, bo to jest taki temat, który, który tak naprawdę ludzie może sami boją się zapytać, ale chętnie by na przykład się dowiedzieli takich rzeczy, o czym się przekonaliśmy e, dzięki tej pracy na zlecenie i dzięki tej rozmowie. Ja wszystkim wam polecam w ogóle wejście też na kanał Esgarota, bo nagrywa naprawdę fajny content i jak słyszycie, to jest bardzo sympatyczna osoba. I jeszcze raz dziękuję ci, Esgarocie.
No, dziękuję również, trzymajcie się.
I do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Na razie.